Witam serdecznie na kanale Samoloty. Już prawie tydzień minął od największej katastrofy lotniczej dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, a zarazem największej katastrofy Boeinga siedem trzy siedem osiemset w historii. Katastrofa obiegła świat między innymi z powodu szokującego nagrania, na którym dokładnie widzimy lądujący bez podwozia samolot, który kończy lądowanie w sposób totalnie szokujący i ciężki do zrozumienia. Dlaczego jest to ciężkie do zrozumienia? Na pewno katastrofa szybko skojarzyła Wam się z lądowaniem Boeinga siedem sześć siedem w wykonaniu Tadeusza Wrony w Warszawie, kiedy to piloci zostali zmuszeni do lądowania na lotnisku Chopina ze schowanym podwoziem. Wszystko to było transmitowane w telewizji, a kapitan wykonał idealne lądowanie, zatrzymując się na pasie lotniska Okęcie. Naturalnym dlatego są pytania, dlaczego to, co udało się Polakom, nie udało się Koreańczykom. Tutaj różnica w tych dwóch przypadkach jest naprawdę spora. Przede wszystkim podczas wydarzeń z ubiegłego tygodnia. Wszystko działo się naprawdę szybko i ani piloci, ani strażacy nie byli w stanie przygotować się do lądowania bez podwozia. Warto też dodać, że w przypadku polskiego Boeinga niesprawne było tylko podwozie, a Koreańczycy przed lądowaniem zderzyli się z ptakiem, który dodatkowo według jednej z wysłanych przez ofiar wiadomości przed katastrofą, ten miał utknąć w skrzydle, choć nie ma pewności, czy chodziło o skrzydło, czy o silnik. To, co już teraz wiemy, to przekłamanie z powodu zerwania sygnału na flight radarze i po zderzeniu z ptakiem, kiedy to nie rozłożono podwozia, piloci ogłosili, że odchodzą na drugi krąg, a wieża nakazała im lądować z drugiej strony.
정확하게 caution bird activity 이렇게 조언을 줬고요. 공팔 시 오십구 분에 조류 충, 조종사가 조류 충돌로 인한 비상선언 및 복행을 통보하였습니다. 어, Mayday, Mayday, Mayday 세 번, 세 번 선언했고요. 어, 어, bird strike, bird strike, going around 용어를 썼습니다.
그렇지만 지금 제가 오전에 경유지 그 발표를 해주시겠네요.
예, 시간적 여유가 있었으면 아마 그렇게 저기 준비를 해달라고 했을 수도 있겠는데, 소방차도 대기시키고, 보통 이제 이머전시 이제 비상 착륙을 하게 되면은 그런 부분들을 조종사들이 요구를 하고 관제탑에서 그런 요구를 받아서 그 소방대도 대기시키고 하는, 하고 있습니다. 항상.
Po odejściu na drugi krąg piloci natychmiast podchodzą do lądowania, a to, co się stało, idealnie przedstawił David Learmount, znany ekspert lotniczy.
Given the situation he was in, he carried out as good a landing as he possibly could, and when he got to the end of the landing run, the aircraft was substantially undamaged and there was no fire. And then the aircraft hit something really hard and it burst into flames, and that's what killed the people on board.
W toku śledztwa na pewno najważniejszymi pytaniami będą klapy oraz przede wszystkim podwozie. Według brytyjskiej gazety The Independent eksperci stwierdzili, że nie wydaje się prawdopodobne, że podwozie działało nieprawidłowo z powodu uderzenia samego ptaka. Dlaczego straż pożarna nie położyła piany na pasie startowym? Dlaczego nie było ich na miejscu, gdy samolot przyziemił? I dlaczego samolot wylądował tak daleko od początku pasa startowego? I dlaczego na końcu pasa startowego znajdowała się ceglana ściana? Zauważa Jeffrey Thomas, dziennikarz Airline News. Natomiast australijski ekspert bezpieczeństwa w lotnictwie Jeffrey Bell powiedział: nigdy nie widziałem, by uderzenie ptaka uniemożliwiło wysunięcie podwozia. Wracając do wyczynu kapitana Wrony, musimy przede wszystkim porównać długość pasa w Warszawie oraz na lotnisku Muan. Przygotowany specjalną pianą gaśniczą dłuższy pas trzydzieści trzy lotniska Chopina ma długość trzech tysięcy sześciuset dziewięćdziesięciu metrów. Natomiast piloci w Korei lądowali na jedynym dostępnym pasie o długości dwa tysiące osiemset metrów, który niestety od ponad miesiąca był w remoncie i dostępne było niestety tylko dwa tysiące pięćset metrów. Natomiast większy, a zarazem zdecydowanie cięższy Boeing siedem sześć siedem, co też trzeba mieć na uwadze, zatrzymał się po dwóch tysiącach trzystu metrach od początku pasa. Jednak jak już wiemy, Koreańczycy wylądowali stosunkowo daleko od jego początku. Rozpędzony samolot, na pokładzie którego było sto osiemdziesiąt jeden osób, wbija się w betonową ścianę, znajdującą się zaraz za pasem lotniska Muan. Pewnie zastanawiacie się, kto buduje betonową ścianę zaraz za pasem lotniska, za którym, warto dodać, praktycznie nic nie ma.
That kind of structure should not be there. The, the I L S antennae, it's where they normally are. But they shouldn't be embedded in something as hard as that. That, that is, that is awful. That is unbelievably awful.
Czy taki obiekt w ogóle legalnie może znajdować się zaraz za pasem startowym, czy doszło tutaj do naruszenia przepisów?
And you can see it's level ground beyond that. There was plenty of, uh, of space for the aircraft to have slowed down, come to a halt, and I think everybody would have been alive. But to have a hard object uh, about two hundred meters or less into the overrun, I've never seen anything like this anywhere ever before.
Is there any justification for having a concrete wall like that in this area of a major airport?
Not only is there no justification, I think it's verging on criminal to have it there.
Dziewiąta edycja z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku załącznika I C A O czternaście wymaga, aby każdy niezbędny sprzęt zainstalowany w odległości dwustu czterdziestu metrów od końca pasa startowego był nietrwały, z materiałów, które mają się rozpadać przy uderzeniu, tak aby nie stanowiły zagrożenia dla samolotów i mają być zamontowane tak nisko, jak to możliwe. Jednak ten standard dotyczy sprzętu zainstalowanego w odległości do dwustu czterdziestu metrów od końca pasa startowego, podczas gdy konstrukcja na lotnisku Muan zainstalowana jest w odległości dwustu pięćdziesięciu metrów. Chciałbym pochylić głowę i przeprosić wszystkich, którzy poparli Jeju Air. Na razie trudno jest ustalić przyczynę wypadku i musimy poczekać na oficjalne ogłoszenie śledztwa od odpowiednich agencji rządowych. Niezależnie od przyczyny wypadku, czuję się odpowiedzialny jako dyrektor generalny, przekazał Kim Libea, prezes linii lotniczej. W poniedziałek inny samolot Jeju Air, który wyleciał z lotniska Gimpo w Seulu do Jeju, doświadczył niezidentyfikowanej usterki podwozia po starcie i zawrócił do Gimpo, podała agencja prasowa Yonhap. We wtorek na lotnisku Muan nalot zrobiło trzydziestu policjantów, którzy zabezpieczyli dokumenty, a prezes linii lotniczej otrzymał zakaz opuszczania kraju. W wyniku katastrofy ginie sto siedemdziesiąt dziewięć osób. Przeżyły tylko dwie osoby z personelu pokładowego, siedzące z tyłu samolotu, a o stanie jednej z nich wypowiedział się lekarz szpitala, w którym znajduje się poszkodowany.
본인이 다시 한번 말씀하시기로는 그렇게 똑같이 깨보니까 구조돼 있더라, 이 정도 말씀하셨습니다. 현재 경추부 보호, 골절 부위 보호, 어, 운동 범위 제한을 하고 절대 안정을 취하고 있습니다.
Trwa również praca nad identyfikacją wszystkich ofiar, jednak proces ten jest bardzo powolny. sto siedemdziesiąt dziewięć ofiar rozpadło się na ponad sześćset różnych fragmentów ciał. Czy samolot dało się uratować? Tego na pewno dowiemy się w trakcie śledztwa. Kapitan lotu pracował jako pilot od dwa tysiące dziewiętnastego roku i wylatał prawie siedem tysięcy godzin, podało Ministerstwo Transportu. Natomiast pierwszy oficer pracował na tym stanowisku od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i wylatał około tysiąc sześćset pięćdziesiąt godzin. W toku śledztwa mają pomóc czarne skrzynki. To, co wiemy na ten moment, to duże zniszczenia rejestratora parametrów lotu, z którego bardzo trudne będzie odzyskanie danych. I ta skrzynka została już przekazana do Stanów Zjednoczonych, gdzie dane mają próbować odzyskać bardziej doświadczeni pracownicy N T S B. Natomiast rejestrator rozmów w kabinie jest w dobrym stanie i już w Korei trwają badania urządzenia. I już wkrótce rozmowy pilotów mają zostać odtworzone.